27 minut 19 sekund.
Tak 4 razy, tak 50 km tygodniowo.
No to to jest wyzwanie. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. A kolejni zawodnicy już zmierzają do nas tutaj do mety. Myślę, że będzie okazja, żeby z nimi porozmawiać. Część z nich biegnie dalej, no a są tacy, którzy kończą po 7 kilometrach. Numer 413. Zawodnik o tym numerze kończy w tej chwili właśnie bieg. Nieco później. To przy bieganiu jest to potrzebne właśnie, żeby się sprawdzić w takich zawodach?
Przydatne, a z drugiej strony nie można pobiec ostro kilku biegów pod rząd. Także jak się wybiera na kilka, to część trzeba startów treningowo traktować.
A jak długo pan biega, to znaczy od jakiego czasu?
3 lata.
No to nie jest jakaś bardzo długa historia, a myślę, że efekty całkiem dobre, patrząc na te 7 kilometrów.
No, ja jestem ogólnie aktywny, także to było po takiej chwili zastoju z innym ruchem. I stąd się wzięło bieganie. Tutaj potrzeba mniej czasu niż na przykład na rower albo na jakiś wyjazd w góry.
Dziękuję bardzo, gratuluję.
Kolejni zawodnicy już są na linii mety, 7 km no, za nimi, ponad 30 minut już zawodnicy są w trasie, 35 minut prawdopodobnie w tej chwili. Obok mnie zawodnik z numerem 735. Jak osiągnięcie?
No pierwszy raz w życiu biegłem ten dystans na zawodach, także życzę sam sobie powodzenia.
Ale to w tym sensie, że taki długi czy taki krótki?
Trzeci raz w życiu taki długi.
A, rozumiem. To jak długo biegasz?
Od 2 miesięcy.
A, no to świeży jesteś w tych sprawach.
Nowicjusz.
Tutaj zastanawiam się, czy fizykoterapeuta nie powie, że po 2 miesiącach to jeszcze nie powinieneś biec na takim dystansie, ale może on za chwilę nam doradzi, co trzeba robić.
Myślę, że żona da radę.
Żona da radę, tak? No ale ogólnie jesteś zadowolony.
Nawet bardzo.
No to gratuluję, wszystkiego dobrego. Na Perle też pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Jako uczestnik.
Jako uczestnik. Jako kibic byłem dla żony, tak.
A, to żona była pierwsza w bieganiu.
Jeszcze nie, jeszcze biegnie.
Nie, ale w sensie waszej historii biegaczej.
Zdecydowanie z 1,5 roku biegam mniej więcej.
Dziękuję bardzo, to gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Tak, no jak Państwo widzą, coraz więcej osób dobiega tutaj do nas, kończąc 7 km, ale też całkiem spora grupa biegnie dalej, bo tu uczestników tych zawodów jest ponad 800, 808 osób jest w trasie, ponad 700 biegnie, no a ta pozostała grupa to zawodnicy Nordic Walking. No to teraz, tak jak wspominałem, może coś o masażu, o rehabilitacji, fizykoterapii. To przedstaw się.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Ja miałem biec w wiosnę, ale chory.
No ale rozumiem, że dziś się udało, jesteście zadowoleni, ja wam gratuluję, bo to naprawdę duże osiągnięcie i wszystkiego dobrego. Teraz czas na masażystę, słuchajcie, jest tutaj okazja, żeby dać się wymasować. To powodzenia. No słychać żywiołowy doping, czyli są zawodnicy, są kibice i kolejni zawodnicy są również z nami. Kobiety dobiegają, no i tutaj rodzina pyta, czy jesteś pierwsza, byłaś pierwsza do mety, ale też kolejna grupa biegnie, rozpoczyna kolejne okrążenie. Tutaj widzimy para, metoda na holowanie, ale jak się sprawdza? Gratuluję. No i czekamy na kolejnych zawodników. Państwa prosimy o jeszcze bardziej intensywny doping dla tych, którzy dobiegają do linii mety, no i dla tych, którzy biegną dalej.
On robi na pewno trzy. Będzie chciał zrobić.
Kolejni zawodnicy, a jak dzisiejszy bieg pani ocenia?
Bardzo dobrze, dobra trasa, dobra temperatura, pogoda sprzyjająca, także biegło się super.
Pierwszy raz pani bierze udział w zawodach?
Nie, któryś już z kolei, ale pierwszy raz biegnę. Chodziłam na kijkach.
No to jest jakaś zmiana, ale w Perle Paprocan rozumiem, a inne zawody też, czy nie?
Tyski duatlon, jakieś tam miejskie biegi jeszcze, także nie pierwszy w ogóle.
Trzeba to regularnie.
Staram się regularnie.
To ja dziękuję za rozmowę i gratuluję i życzę kolejnych sukcesów.
Dziękuję.
Wyniki 22. Perły Paprocan i sprawdzić swoje rezultaty jednocześnie.
Tak, jak nie ma dopingu, to zawodnicy dopingują się sami. Kolejni już na mecie. Widać, że to jest osiągnięcie życia. Proszę brać przykład. Można pokonać własne słabości. Można pokonać samego siebie. No a kolejni zawodnicy kończą 7 km. Pani z numerem 411. Teraz przypomnę również Państwu adres internetowy www.dostartu.
Mam programy do motywacji i takie różnego typu strony na temat biegania, także wszystko to tam jest. Dlatego kto chce znaleźć tego typu imprezy, znajdzie.
Nie było trudno na trasie, nie było jakiejś pułapki, że można było zabłądzić, gdzieś tam zboczyć. Wszystko było...
Nie, rewelacyjnie.
No, o to chodziło. Dziękuję bardzo. Właściwa odpowiedź na pytanie. <laughs> Gratuluję wszystkiego dobrego. Życzę powodzenia.
Dziękujemy.
Coraz większa kolejka do masażysty, a już się obawiałem, że Państwo nie będą chcieli korzystać, ale okazuje się, że świadomość wśród biegaczy też jest duża, no i jednocześnie potrzeba takiej przyjemności po biegu. Dzieci przygotowują się do swojego startu, trwa rozgrzewka. Słychać komunikaty jeden za drugim, jeden za drugim. Jeżeli ktoś się chce jeszcze dołączyć, to można się dołączyć. Biegi będą w kategoriach wiekowych, to nieco później, ale najpierw rozgrzewka. Pani dopinguje kogo? Wnuka, córkę, syna?
Wnuczkę.
Wnuczkę.
Tak, Julianę.
Już brała udział w zawodach?
Brała ostatnio, co było.
A, czyli już jest zaprawiona w boju, lubi biegać.
Tak, lubi, lubi biegać.
A pani kiedy?
<laughs> Ja w ogóle.
W ogóle pani nie biega. No to jest jakieś wyzwanie również przed panią. Dziękuję i życzę sukcesu. A pani kogo dopinguje?
Dwie córki.
Lubią biegać?
Ta starsza bardzo. Była trzecia w ogólnych szkolnych w zeszłym roku. No i tak jakoś.
Czyli wiedzą jak, mają strategię. Wszystko przemyślane.
Dokładnie.
No to gratuluję. To jeszcze pana tam, bo pan tutaj daje sygnały, co należy robić.
Tak?
Kogo pan tu dopinguje, komu kibicuje?
Tu aż dwóch bliźniaków, Oskara i Pascala Lenarta.
Mają lat?
6.
O, to szybko zaczynają, mam wrażenie.
Mama biega, tata biega, to oni też biegają.
Długie dystanse biegacie?
Maraton, maraton.
Czemu nie?
Dzisiaj dzieci.
Aha, dzisiaj dzieci. Dziękuję bardzo.
A nie no, jak będziemy prezentami normalnie.
Tak samo na Kubę, nie?